Cześć wszystkim! Witam Was bardzo gorąco w ulubieńcach lutego. Luty się skończył, więc pora Wam pokazać, co mi się w tym miesiącu podobało. Mam sześć rzeczy, w tym pięć kosmetyków i jedno akcesorium. I zacznę właśnie od tego akcesorium. Jest to pędzelek. Taki malutki, całkiem sympatyczny. Jest to pędzelek z firmy Nanshy i on się nazywa Tapered Crease. I jest to pędzelek taki dosyć mały, jak możecie zauważyć. I on jest świetny do dolnej powieki. Tak jak widzicie, ja teraz mam dosyć mocno podkreśloną dolną powiekę, to znaczy mam dosyć nisko wyjechany ten cień i ja zawsze właśnie się bałam e, tak niżej wyjeżdżać, dlatego że się bałam, że to będzie wyglądać głupio. Ja też mam dosyć małe te oczy i jakby moja powierzchnia pod okiem też nie jest zbyt duża i ja się zawsze właśnie bałam wyjechać e, cieniem i go dosyć mocno rozblendować. Mimo że wszędzie wszystkie dziewczyny sobie tak, wiecie, dosyć mocno tę dolną powiekę podkreślały, no ale ona u mnie, wiecie, jest jednak widoczna w przeciwieństwie do powieki górnej, która jednak bardzo się załamuje i tutaj mi się też dużo cieni chowa, więc zawsze się po prostu tego bałam. A dzięki temu pędzelkowi rzeczywiście mogę uzyskać fajny efekt, niezbyt wyjechany w dół, ale jednak bardzo ładnie roztarty i jednak jest to coś na tej dolnej powiece widoczne, jak sobie właśnie ten cień tam zaaplikuję. Bardzo fajny pędzelek właśnie dla osób, które się boją, a on od razu rozciera, od razu nanosi cień i to bardzo fajnie wygląda. Jest syntetyczny, jest to pędzelek właśnie też odpowiedni dla wegan jak najbardziej, więc on mi się naprawdę bardzo, bardzo spodobał i dzięki niemu mogę troszkę jednak rozbudować swój makijaż oka. Jak jesteśmy przy kolorówce, to pozostanę przy niej, dlatego że mam tylko jeden produkt i jest to korektor. Korektor, który był w Asian Boxie trzecim i jest to firma Lioelle Perfect Jumbo Concealer i to jest właśnie taki korektor w sticków, taki wykręcany i powiem Wam, że ja nigdy nie lubiłam takich korektorów, one się nigdy u mnie nie sprawdzały i nigdy ich nie potrzebowałam, ale teraz wiecie, mam już resztki tych wyprysków, cały czas jednak coś mi się czerwonego na twarzy pojawi i właśnie po niego sięgam i naprawdę jest świetny. Ma jasny kolor, właśnie Wam go pokażę. O, on jest tutaj. Ma naprawdę jasny kolor, bardzo dobrze się wtapia w moją karnację, tak naprawdę ma taki kolor, jaki uzyskuję podkładem, nawet jeżeli sobie podkład pomieszam, to on jest naprawdę idealny, świetny, bardzo dobrze kryje, ma dosyć ładny skład, nie przesusza, pod oczy go nawet używałam, ale jednak teraz używam go na wypryski i naprawdę bardzo, bardzo fajnie kryje, maskuje je i jestem jak najbardziej zadowolona. Kolejna rzecz, jaką mam, to będzie rzecz, którą sobie zrobiłam sama. I tutaj Wam pokażę tylko środek, dlatego że no, na zewnątrz jest to maska z Sylveco, ale po prostu sobie zrobiłam w środku niej balsam myjący z przepisu czarszki, ale tak naprawdę y, robiłam troszkę, wiecie, z innych rzeczy, po prostu z takich rzeczy, jakie miałam, to sobie go zrobiłam. Wygląda dosyć podobnie jak ten czarszki, tylko że jest troszkę bardziej miękki i jednak się bardziej rozpływa pod palcami. Mm, bardzo ładnie pachnie, bo ja sobie zrobiłam go z oleju awokado, oleju z czarnuszki Wosku pszczelego i masła shea i dodałam kilka kropli olejku eterycznego z drzewka e, różanego, tak? I naprawdę bardzo fajnie pachnie, tak trochę e, przyprawowo przez tę czarnuszkę, ale też e, troszkę różanie przez to drzewko herbaciane. Nie herbaciane, różane, cały czas mi się myli. Bardzo fajnie i on jest świetny. Tak mi się podoba ten balsam, może nie tyle pod względem zmywania makijażu, ale ma świetny poślizg, ma o wiele lepszy poślizg niż każdy olejek do demakijażu i można sobie spokojnie wykonać masaż twarzy, co jest niezwykle przyjemne. Bardzo mi się podoba i myślę, że będę sobie dalej robić właśnie te balsamy myjące, tylko po prostu sobie muszę dokupić wosku pszczelego, żeby móc po prostu z czegoś robić. Okazało się, że mam jeszcze jedną rzecz z kolorówki tak naprawdę, tylko że po prostu o niej zapomniałam, bo ona jest taka pomiędzy pielęgnacją a kolorówką i jest to krem C C FaceShine ze Skin siedemdziesiąt dziewięć i powiem Wam, że on dla mnie jest troszkę za jasny jednak samodzielnie, zresztą będzie jego test na żywo, jak będę mieć dobry dzień, to po prostu nagram jego test, ale cały czas nie mogłam się do tego zebrać. Samodzielnie też jest całkiem ok, chociaż dla mnie troszkę za lekki, troszkę jednak za mało kryjący i on ma taką raczej rozświetlającą formułę, ale uwielbiam go do mieszania z różnymi podkładami i nie tylko podkładami, ale również z kremami B B Skin siedemdziesiąt dziewięć, które mają dla mnie troszkę taki zbyt różowy, szary odcień i są delikatnie za ciemne, a on jest jaśniutki, ma fajny taki żółty pigment, więc jest bardzo fajny, jeżeli chcecie uzyskać inny kolor podkładu i chcecie po prostu troszkę jakby sprawić, że ta konsystencja będzie lżejsza. Jak dla mnie rewelacyjny pod tym względem, więc tak mówię, będzie jego test na żywo. Bardzo mi się podoba, dlatego że nadaje skórze takiej takiego naturalnego wyglądu. Podkład, który nakładacie, jest lżejszy, taki bardziej kremowy, bardziej rozświetlający, a mimo wszystko jego właściwości nie są aż tak bardzo zmienione. On się też oczywiście sprawdzi samodzielnie, ale polecam go raczej samodzielnie dla osób, które mają skórę taką bardziej suchą, które wymagają jednak takiego bardziej rozświetlenia, nawilżenia, niekoniecznie mocnego krycia, no i jasnego koloru, dlatego że ten kolor jest jasny, on jest o wiele jaśniejszy niż te kremy B B ze Skin siedemdziesiąt dziewięć, ale jest też troszkę chyba ciemniejszy niż ten zielony krem B B ze Skin siedemdziesiąt dziewięć, który jest bardzo, bardzo biały. Ten jest taki neutralno-żółtawy. Naprawdę fajny odcień, więc myślę, że mogę polecić. Mam wielką nadzieję, że za bardzo Wam tutaj nie szumi, ale po prostu to, co jest dzisiaj z pogodą, to jest jedna wielka masakra. Wychodzi słońce i jest cudownie, a nagle chwilę później przychodzą chmury, strasznie wieje i zaczyna lać, tak po prostu taki, wiecie, siarczystym deszczem. Naprawdę niefajna pogoda. Dobra, kolejny produkt to jest olej z pestek malin, taki maluszek, który dotarł do mnie w pudełku Shiny Box i to jest akurat taki produkt zestawu mieszadełko. Bardzo fajny. Ja raz miałam już kiedyś olej z pestek malin, bardzo dobrze się u mnie sprawdzał, ale to było jakiś czas temu, w sumie zapomniałam o nim i od tego czasu właśnie nie miałam żadnego oleju z pestek malin, ale właśnie Ten do mnie dotarł i stwierdziłam, że sobie go po prostu wypróbuję na twarz. Świetny, naprawdę, on się u mnie fantastycznie wchłania, to jest jeden z najlepszych olejów dla mojego typu cery, ja mam skórę właśnie taką tłustą i naprawdę olej z pestek malin się fajnie wchłania, fajnie nawilża, nie postawia aż takiej bardzo tłustej warstwy, a poza tym zostawia skórę taką naprawdę aksamitną, nawilżoną, mięciutką. Jestem na tak i myślę, że będę wracać, bo to jest chyba jeden z lepszych olejów dla mojej cery. I ostatni gagatek z grona moich ulubieńców, naprawdę fantastyczny żel aloesowy z firmy Mizon, który też może być Wasz, jeżeli sobie kupicie lutowe pudełko Liferia i wpiszecie mój kod, który Wam tutaj gdzieś podam, to właśnie wtedy dostaniecie dodatkowo do tego pudełka ten żel. Bardzo fajny, używam go w połączeniu głównie z olejkami, nawet pod makijaż mam teraz na sobie go, więc naprawdę się bardzo fajnie sprawdza, fajnie nawilża skórę, ma tubkę, przez co jest wygodny w użyciu. Tutaj mamy mililitrów pięćdziesiąt. Naprawdę przyjemny, jestem z niego zadowolona, używam go również jako dodatek do maseczek z glinki. Jak sobie właśnie robię, mieszam glinkę, to sobie dodaję oleju, dodaję sobie właśnie tego żelu i troszkę olejku eterycznego, żeby tam jakieś to właściwości miało. Nie wiem, czy do niego wrócę, dlatego że żele aloesowe jak najbardziej mnie przekonały, ale teraz zamówiłam Skin siedemdziesiąt dziewięć przy okazji zakupów i też mnie kusi Holika Holika, więc nie wiem, czy do niego wrócę, ale naprawdę jest przyjemny i myślę, że warto sobie po prostu przetestować. No dobra, moi kochani, i to już jest wszystko, to są moi krótcy ulubieńcy. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał i może Was zainspirowałam do czegoś nowego. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i mam nadzieję, że tutaj nie było za bardzo hałasu, ale jest naprawdę tragiczna pogoda, naprawdę tragiczna. Dobra, dzięki za uwagę, do zobaczenia następnym razem, pa pa!